No cześć. Część druga filmu z Pekinu. Jak pewno ci, którzy widzieli film poprzedni, no, no byłem trochę niezadowolony z zaistniałej sytuacji, bo zameldowałem się w centrum. Się okazało, że centrum jest rozkopane. Nic się tam nie dzieje, więc poszedłem, patrzcie, elegancko. Więc ten... Postanowiłem pójść na bardziej swojskie klimaty, słuchajcie. Patrzcie, jak tutaj Pekińczycy pląsają sobie elegancko. Nie to co te, te tam w tym centrum, ta młodzież, tam jakieś tam wygibasy. Tutaj siedzi seniorzy w takich oto okolicznościach parku. Wypoczywają sobie, jest sobota. Eee, no i co, no. No wiecie, no, no chciałem się zaprzyjaźnić z Pekinem, no, no bo ja szczerze mówiąc nie mam dobrego zdania o Pekinu. O Pekinie. Bo Pekin mi się kojarzy, że korki, zimno, smog i, i przejebane ogólnie. <laughs> No, no i dałem szansę temu Pekinowi w poprzednim odcinku, no i co? No, no i Pekin strzelił mnie w pysk, tak? No, zamknięte, nic się nie dzieje i tak dalej. Ni hao, shushu hao.
会中文啊？
<laughs> 一点点啦。
<laughs> 你是哪国人啊？
<laughs> 波兰人。
波兰人哈。
Aha, aha, 谢谢啊。
德国回来。
OK，欧洲的，啊哈哈哈。
比利时。
啊，我不喜欢 U S A。 <laughs> Dobra, e, dziadek się podnieca, e, że ten, że mówię po chińsku, ale mniejsza z tym. E, o czym to ja? Aha, no, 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 że dałem szansę Pekinowi, a Pekin strzelił mnie w pysk. E, no ale postanowiłem mu dać drugą szansę, no nie? No, no słuchajcie. E, więc e, przyjechałem tutaj. Co się tu dzieje? Jak, jakiś TikTok się odwala. Cześć, co jest? Je, jestem na TikToku? Jestem. <laughs> Nie, to... Motyla noga, co się tu dzieje? No i tak ludzie żyją w komunistycznym kraju, rozumiecie? Tutaj... A skąd się te auta wzięły w tym parku? <laughs> Fajnie, ludzie uśmiechnięci, za to kocham Chińczyków. Otwarci, rozumiecie? A dobra, słuchajcie, bo ja szedłem do jakiegoś parku, a ja chcę iść do hutongów. No ale, ale przy okazji wam pokażę, jak tutaj w parku wyglądało. Tutaj jakiś takim wspaniałym pojazdem przyjechał, trójkołowym.
<coughs> Przepraszam. A tu co się od Janie Pawle? Ej, nie hao, nie hao, nie hao. Aha, 谢谢啊，谢谢，谢谢，谢谢。
哎，给我录下来了。
<laughs> Dobra.
你是乌克兰的，是俄罗斯的？
我不是乌克兰，呃，我是波兰人。
你是哪儿的？波兰的。
波兰，波兰欧洲，那个德国旁边啊。
波兰的。啊，波兰。
Aha, 谢谢啊。
波兰的，你 你是啥工作呀？
Okej, baba.
还是驻外使节啊？
Okej, dobra, już nie, nie, nie wchodzę z nim w dyskusję. On się mnie pyta, czy już jestem Ukraińcem i, i tak dalej. No. Dużo tu jest, słuchajcie, Ukraińców, Rusków. Eee, no. Dobra, już mamy trzy minuty materiału. Tutaj, słuchajcie, przychodzą sobie, jak widać, emeryci. Ach się, bo jaki elegancki starszy pan. Bez, bezbłędna stylowa. A ja sobie tutaj siedzą, spędzają czas. Dobra, ja mi tu z-, <laughs> zaczepiają, rozpraszają. <clears throat> Więc tak. Postanowiłem dać szansę Pekinowi drugą. No i co? Wsiadłem w metro, rżną w karciochy? A jak? Rżną w karciochy pewno. Na pieniądze? A pewno tak. Znając Chińczyków, to są starzy hazardziści, słuchajcie. Eee, o czym to ja? Aha, że druga szansa. No mówię, dobra. To turystycznie do tego podejdę i co? Pojadę na plac Tiananmen. Zakazane miasto. No i wsiadam w to metro, jadę tam i oni tam już od razu gdzieś tam metro. Tu dowód osobisty, kontrol to i tak dalej. Rezerwacja. I te tłumy wszędzie, patrzcie, bo tam jest tego, zakazane miasto, tam jest plac Tiananmen. A ja mówię, nie, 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 tak to, to tego ja nie chcę. Ja, o, no ja się wpierdoliłem. Hold on, tutaj sobie szuszu pali papierosa elegancko. Ja chcę do hutongów iść. Motyla noga. O tam, to, tam już się tam Tiananmeny się zaczynają, zakazane miasta i tak dalej. E, no i co? Ja myślę, poszedłem tam, zrobiłem zdjęcie, jak zobaczyłem te tłumy, no to mi się odechciało wszystkiego. No i myślę sobie, nie idę, ale pójdę na hutongi, do których chciałem wejść. Zamiast wejść do hutongów, to wlazłem tutaj w ten park, gdzie sobie emeryci pląsają. Także hutongi będą w następnym odcinku, bo to, tak jak wspominałem, wszystko ma być robione w jednym ujęciu, bez montażu, bez cenzury, tak jak lubicie. Tutaj przejdę, pokażę wam, jaka tutaj jest architektura fajna. Oczywiście to, to jest wszystko nowe, to, to pewno <laughs> wybudowali niedawno, ale widzicie, zadbane. Wszystko oddane dla e, społeczności. O, tutaj jest policja. E, no i co? A, to tylko auto stoi. Gdzie jest policja? Halo, milicja? Jak tam macie w aucie?
No. Imperial Center of Culture and Arts. Mhm. Centrum y, Kultury i Sztuki. No i co? No i w tym Centrum Kultury i Sztuki tam widzicie, o, jakie, takie, tam są grube bounce'y. A młodzi też przyszli i tańczą. Fajnie. Zaraz wam pokażę. No, no i tak będzie taki film o takim parku z Pekinu. Pani sprzątająca, czy nie, osoba sprzątająca, tak się teraz mówi. Ale kto to tymi samochodami tu wjechał? A to są te wariatki, no to, to. Ale patrzcie, jaki tutaj krwawy bounce. Tam po drugiej stronie. Młodzi też tańczą. Wszyscy się bawią. A to znowu ten. Nie, nie, nie. Dobra, dobra, chłopie. <laughs> Dobra, dobra. Nie, nie, nie. No chciałem wam pokazać tamtych, ale oni przyjdą i będą gadać ze mną. Ja, ja już tego nienawidzę, bo to zawsze są te same pytania. Skąd jesteś? Ile masz wzrostu? E, jak długo mieszkasz w Chinach? Czy ci smakuje chińskie jedzenie? Czy Chiny są lepsze? <laughs> Zawsze jest ten sam zestaw pytań. No dobra. To będzie taki film o parku. No to, to widzicie, jak sobie emeryci spędzają czas. O proszę, ludzie w maskach. Słuchajcie, w Chinach jest kultura po prostu noszenia masek, szczególnie w takim e, okresie, e, e, jak grypa szaleje, czy jakieś choroby zakaźne, no to ludzie noszą, tak? No tutaj też jest taki ścisk ludzi, że, że to naprawdę jest bardzo niekulturalne. Jeśli ktoś jest e, zasmarkany i tam kicha i, i bez maski będzie, no. No dobra. A jeszcze tutaj przejdziemy sobie pośród tych emerytów. To mi się podoba, bo wiecie, tutaj emeryci aktywnie spędzają czas. Akurat w Pekinie jest zimno, ale u nas w tym, w Guangzhou, o jakie schody fajne. U nas w Guangzhou to właśnie dużo rzeczy uprawiają tai chi, tańców i tak dalej. No tutaj jest trochę chłodniej, nie ha, nie ha. <laughs> Wszyscy, widzicie, wszyscy uśmiechnięci, przyjaźni, otwarci. I tak sobie tutaj odpoczywają na zasłużonej emeryturze. Mają miejsce spotkań, tańce, hulal, hulanki z fawola. No i widzicie też inna kultura. Patrzcie, tutaj nie ma żadnego alkoholu, żadnych wrzasków, rozrób. Da się? Da się. A ten, oho, <laughs> ten zaczepia jakiś. Chyba jest awantura o dziewczynę. A jakie tutaj pany do wzięcia? Cześć dziewczyny. Fajne, nie? <laughs> O, jaki kawaler przyszedł. Uwaga, ściąga kurtałę. Za chwilę pokażę, pokażę pewno jakieś pląsy pierwszorzędne. Nie ha, nie ha, dageha. Uwaga, ściąga szalik.
Jest. Bang. Widzicie? Bo, bo jak prowadzi. O. Dobrze są, nie? A dzisiaj dość zimno. Czy na plusie, na plusie, ale zimno. Dobra, ee, ile już mamy? Prawie dziesięć minut filmu. No i dobrze. Eee, ale tutaj wody nie ma. Skandal. No to jeszcze wam pokażę tej e, samochodziki. <laughs> Są fajne. A tu widzę, że dla niepełnosprawnych. A to pewnie emeryt sobie taki zarejestrował. Wątpię, że jest dla takich prawdziwych niepełnosprawnych, ale popularne są wśród emerytów takie autka. Dobra, to tyle. Następny odcinek z Hutongu. Idę tam. Cześć.